Nigdy nie będziesz miał gwarancji wyniku. Nigdy. Jest to niemożliwe. Po prostu musisz się z tym pogodzić. Rozmawiamy tutaj dlatego, że ja nie miałem gwarancji jakiegokolwiek wyniku, jakiegokolwiek efektu. I to jest to, o czym rozmawiałem ostatnio z jednym z moich klientów. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. I ja mu tłumaczę. Współpraca ze mną jest po to, żebyś ty wyhodował jajca, a nie po to, żebyś ty znał odpowiedź na każde pytanie. Bo nie rozmawiamy dlatego, że ja siedziałem, medytowałem na tafli, na, taf, na tafli jeziora w pozycji lotosu i wykminiłem wszystkie rozwiązania, zanim podjąłem działanie. Rozmawiałem dlatego, że ja się nie bałem psuć sytuacji, nie bałem się spalić jakichś tam tematów. Ja się nie zastanawiałem nad tym, że miałem sytuację taką, że mogłem spędzić miło czas. Robiłem wszystko, żeby ten czas miło spędzić. Albo wyjść z poczuciem, że zrobiłem autentycznie wszystko, żeby tak było. I dodatkowo jeszcze mieć poczucie takie, że zachowałem tym wszystkim całkowicie się jak facet. Ale uściślimy jedną rzecz. Nie chodzi o to, że ja mm, zrobiłem absolutnie wszystko, żeby za wszelką cenę przespać się z kobietą. No nie, no bo mi też zależy na tym, żeby być w tym wszystkim autentycznym, prawdziwym, szczerym, normalnym, naturalnym, uczciwym. A to też jest trochę inne podejście niż po prostu ściemniać. Niestety, jeżeli chcesz mieć efekty, to musisz sobie ubrudzić rączki, musisz się wystawić na to pośmiewisko. Będziesz krytykowany, będziesz wyśmiewany. Są, są ludzie, którym się coś takiego nie spodoba. Miałem ostatnio taką sytuację, że e, stoję sobie na imprezie, <laughs> podchodzi do mnie dziewczyna, bierze mnie za rękę i mnie wyprowadza, mnie wyprowadza z klubu. <laughs> To są psy. No dobra, jak mus, no to mus. Szacun za odwagę. Szacun za odwagę, później próbuje, zaczyna ze mną rozmawiać, pyta się, czy jestem sam. Mówię, tak, że jestem sam, nie potrzebuję tutaj, nie potrzebowałem się wychodzić z kimś. I widzę, że ona się tak pląta i też walnąłem taką nieświadomkę. Generalnie sytuacja się rozeszła, bo mi się wydaje, że dziewczyna mogła trochę się poczuć w jakiś tam sposób urażona, co nie było moją intencją. Ale to się zdarza też przecież najlepszym, tak? Przecież nie święci garnki lepią. I później gdzieś tam próbowała, chyba nie wiem, coś tam, biorąc pod uwagę po jej komunikacji niewerbalnej, chciała odzyskać jakąś kontrolę nad sytuacją i swoim poczuciem własnej wartości, tak mi się wydaje. Ale wybaczyłem to, bo wychodzę z założenia, że skoro ktoś mm, potrzebuje tak sobie poradzić, żeby odzyskać jakieś samoocenę, samopoczucie na swój temat, to jest sprawa tej kobiety, a niekoniecznie moja. Ale widzisz, nie da się uniknąć pewnych sytuacji. My rozmawiamy dlatego, dlatego ty masz te wszystkie kilkanaście kursów.
Dlatego masz wiele różnych rzeczy, dlatego masz często nowatorską wiedzę na polskim rynku w temacie relacji damsko-męskich, bo ja się po prostu nie bałem sobie ubrudzić rączek, nie bałem się robić yy, <laughs> tak zwanych przypołowych akcji i stawiać się w sytuacjach podbramkowych. I jeżeli tobie się wydaje, że ty możesz wiedzieć cokolwiek o presji czy ocenie, to mi się wydaje, że tutaj z, dwoj, z nas dwóch, jak to tutaj jesteśmy, ty ze mną i to oglądasz, może jest was więcej, jak to oglądacie, no to jedynie ja mógłbym mówić o jakiejś takiej jakiejś pseudo presji, no bo czyli, widzisz, no bo to jest tak, że słuchaj, ludzie negatywni to żadne tłumaczenia im nic nie dadzą, a ludzie pozytywni ich nie potrzebują. Ale widzisz, ja się nie, na przykład ja się nie obawiam tego, że kobieta mnie załóżmy odrzuci. Ja jedynie co się obawiam teraz, to to, że stracę czas na kobietę, którą załóżmy zrobiłbym na niej fałszywe wrażenie, próbując na siłę się z nią przespać i nie wiem, udawał jakąś relację tylko po to, żeby to kontynuować. Nie chcę tego. Nie chcę tego, bo ja mam co robić. Mam rzeczy, do których dążę. Mam zadania, które chcę wykonać w ciągu dnia. Mnie interesuje quality. Mnie interesuje quality. Mnie interesuje, mnie interesuje, interesuje sytuacja, w której ja spędzam czas z kimś i wiem, mam świadomość tego, że jeżeli ja spędzam ten czas z tą osobą, to jest to bardzo dużo warte. To mnie teraz interesuje. Nie mówię tu o jakimś szukaniu dziewczyny, ani żony, ani narzeczonej. No słuchaj, ja też jestem człowiekiem, też mam swoje potrzeby, też, wiesz, krew, nie woda. I to jest... Oj, światełko. Dobra, już, już światło ustawiłem. I to jest chyba normalne, że ja też, wiesz, jestem człowiekiem, tak? To tutaj się nic w tej kwestii nie zmienia. Ale szacunek do mojego czasu jest dla mnie też równie ważny. I takie sytuacje się zdarzają, że z kimś się nie dogadasz, ktoś cię nie polubi. Tylko czy naprawdę jest sens przejmować się opinią ludzi, od których nie wzięłoby się nawet wskazówki? Niestety, no jeżeli będziesz coraz lepszy w relacjach z kobietami, no to będziesz miał jeszcze jakieś takie standardy, zrozumienie, no to nie będziesz chciał tracić tego czasu na kogokolwiek. To chyba normalne. Ale żeby do tego dojść, no, no to sorry, no musisz sobie ubrudzić rączki. Musisz sobie ubrudzić rączki, musisz zaryzykować to, że będziesz skrytykowany, będziesz wyśmiewany, nieważne co, co byś zrobił. Nieważne co byś zrobił, nieważne jaki byś był, nieważne jaki świetny byś miał podryw, czasami po prostu ludzie do siebie nie pasują i ja też tak na to właśnie patrzę, że moim zdaniem jest Moim zdaniem o wiele lepiej jest znaleźć ludzi pasujących do nas, niż na siłę forsować jakieś tematy tylko po to, żeby pobzykać. No ale co kto lubi, co kto lubi, co kto potrzebuje, co kto oczekuje. No, mnie nie interesuje bieganie yy, i zaczepianie na siłę kogokolwiek, tylko po to, żeby coś udowodnić komu. Komu? Jakimś paru kolesiom na, w internecie, którzy i tak, nieważne co bym zrobił, nie będą zadowoleni, choćbym tutaj zrobił lek na raka, to się, to się będą czepiać, dlaczego tak późno, mogłem zrobić to wcześniej. I tyle, więc wiesz, jeżeli ty masz jakieś takie opory, masz jakąś taką potrzebę, żeby zrobić wszystko idealnie, żeby zrobić wszystko perfekcyjnie, ja to rozumiem. Tylko zastanów się, z czego to wynika. Z czego to wynika? Czego się tak naprawdę obawiasz? Może ktoś cię coś, coś, ktoś cię wyśmieje. I tak jak ktoś będzie chciał, to i tak cię wyśmieje, bo będzie cię traktował przez pryzmat y, tego, kim sam jest tak naprawdę. Słuchaj, są na świecie ludzie, którzy uważają, że Elon Musk jest debilem. No i nie przeszkadza im to wyrażać swoje osądy, kurwa. Gdzie ich życie nie pokazuje tego za bardzo, że tutaj mogliby jakiekolwiek osądy wyrażać w, w jakimkolwiek temacie, no. Ale jednak to robią. Podobnie jest tutaj. Jeżeli twoim celem jest naprawdę autentyczne, autentyczna chęć stania się mężczyzną, który jest atrakcyjny dla kobiet, stanie się mężczyzną, który ma to powodzenie, stanie się mężczyzną, który wie, jak obcować z kobietami i chce być mężczyzną, z którym kobiety będą miały niezapomniane wspomnienia, to ja cię jestem w stanie tego nauczyć. To ja cię jestem w stanie tego nauczyć. Jeżeli chcesz tylko bzykać za wszelką cenę, to też to jest do zrobienia. Tylko pytanie, wiesz, po co tak naprawdę? Pytanie jest, słuchaj, po co? Co ty właściwie chcesz od życia? Po co ci, do czego ci to jest potrzebne? I tyle. Ale to temat na inną dyskusję. Więc słuchaj, to wszystko jest tak naprawdę po to, ta cała nauka, nauka tych relacji jest po to, żebyś ty przestał żyć taką społeczną presją, zaczął wyrażać siebie, siebie prawdziwego, był pewny siebie, żył w zgodzie ze sobą, a te techniki, to co się tam uczysz, to jest tylko tak naprawdę pretekst do tego, żebyś był w stanie się jakkolwiek zaczepić w sytuacji, gdzie ty będziesz mógł przerabiać te wszystkie emocje i nabywać emocjonalne kompetencje. Bo to to jest. Dlatego, jeżeli chcesz się nauczyć prawdziwej, mm, nauki relacji damsko-męskich, przeżyć prawdziwą transformację, dostać tylko prawdę o relacjach, o tym, jak to działa i stać się mężczyzną atrakcyjnym dla kobiet, a nie tylko kimś, kto trochę wie więcej o podrywie, zrobił parę podejść i coś tam pobzykał, tylko stał się tym mężczyzną, to zapraszam do współpracy, do moich kursów na YouTubie. Pod tytułem tego filmu, jak klikniesz więcej, będziesz miał opis i w opisie będziesz miał linki, instrukcje, gdzie po kolei wszystko znaleźć. Tam Cię zapraszam. A jeżeli oglądasz to na Instagramie, TikToku, to masz tutaj stronę poniżej. No, nie bój się ubrudzić sobie rączek. Warto.